Gdy byłem mały, e, chorowałem na te modele, zakochałem się w nich, e, gdy je zobaczyłem w internecie. No i pomyślałem, zawsze taki chciałem mieć. No i e, szukałem ich w internecie, ale że byłem mały, nie umiałem ich znaleźć. No i dwa lata temu e, znalazłem pierwsze grupy, modele w Polsce i e, zacząłem szukać. No i kupiłem swój pierwszy model, e, Axiala Rate'a, ale e, pojeździłem nim chyba pół roku, półtora roku i sprzedałem. E, teraz kupiłem sobie nowego T R X-a czwórkę, no i na razie się sprawuje super i dalej jestem zakochany w tych modelach.
Tak jak oglądałem kiedyś reportaż, to w Czechach, jak widzą czterdziesto-pięćdziesięciolatka z pilotem w ręku i bawiącym się zabawką, u nich jest to normalne, u nas w Polsce jest to trochę dziwne, bo co się przejeżdża, to każdy mówi, o, dzieci się bawią, duże dzieci bawią się małymi samochodzikami, ale to jest odpoczynek od dnia codziennego, cały tydzień w pracy, przychodzi sobota, niedziela, trzeba się spakować, przyjechać, pojeździć sobie trochę, odstresować się i tak co tydzień w sumie. Silnik główny, regulator, skrzynia biegów, blokada tylnego dyf-, tylnych dyferencjałów, przedniego dyferencjału, odbiornik, sterownik wciągarki, wciągarka.